No.
No, dzień dobry Państwu, jestem w pięknym samochodzie. E, no, dość drogim, proszę Państwa, bo nawet nie wiem, ile to kosztuje, ale trzysta dziewiętnaście tysięcy pisze na słupie. Pokaż ten słup. I to jest Toyota jaka? Jak to się nazywa?
Supra.
Super. No pokaż tą Toyotę z daleka, podejdź tam do przodu. No bo chciałem powiedzieć, że no przyszedłem na emeryturę i sobie mogę kupić jakiś nowy samochód. A dlaczego nie Suprę, nie? A kto, kto mi je zabroni, nie? Także mogę sobie i taką Suprę też kupić. Chociaż mamy tu jeszcze inne modele. O proszę, jest jakiś U X dwieście pięćdziesiąt na godzinę. No to jest ten. No tym Aygo tu jeździłem, pokaż ten Aygo. Bo to jest Lexus, ten, ten to jest Lexus. Tego Lexusa pokaż jeszcze, to jest dalej. To jest Lexus. Tu. Idź tam z boku, stań, pokaż go całego. Do tyłu, do tyłu, żeby cały było widać. No Lexus też jest fajny nowy, nie? Można zajrzeć do środka, proszę bardzo. Kamera zajrzy do środka. Duży samochód, a bagażnik obadamy. Przepraszam.
Na jakiej zasadzie?
No to się otworzyć. A, automat. O, zobacz, jaki ładny bagażnik. Piętrowy bagażnik jest. No tutaj jest, są przegrody nawet na, na szampana można wstawić, żeby się nie potłukł. Elegancki samochód. No, Lexus.
Proszę nie ciągnąć, on jest automatyczny.
Automatycznie? No dobra.
Ja zamknę.
Aha. Taki automat zrobiony zupełnie. No, bo ja to jakiś guzik nacisnąłem, to pojechał na dół, do góry, a teraz do góry chodzi. Aha, musi wrócić do pozycji.
No bo już go pan zablokował.
Do pozycji musi wrócić. O. Lexus, po prostu Lexus. Mhm. A tu mamy Toyotę H R. Też ładny samochód. Pokaż tam w środku, jak to się, jak to wygląda. A! Tu mamy takie różne instrumenty, pewnie G P S-y, inne bajery też wszystko jest. No i skrzynia automatyczna widać, P R N D. To pokaż to. Zbliż, zbliż tutaj kamerę tutaj, bo to są właśnie do przodu, do tyłu. Driver. No i to się jedzie bez, bez nacisk, na dwa pedały tylko, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma tego yy, sprzęgła. Automat chodzi. No, tak to wygląda, a tutaj w Toyocie, no to podoba mi się, ten jest ładny, nie? Pokaż to. Ten to jest ładny samochód.
Tylko trzeba tylko te, te trzysta dziewiętnaście tysięcy wypłyć. dziewięćset. Wtedy sobie można takiego białego, nie? Białego sobie kupić. O, pokażmy go z przodu. Nie. Z przodu go pokaż, pokaż go z przodu. Uważaj, uważaj, bo tu kamera chodzi. Dobra, dobra. Tu jeszcze mamy... O, to cztery na cztery. To jest taki model specjalny. sto tysięcy dziewięćset. No, to to niedrogo to mają. To patrz, to jest cztery na cztery. Dobra, to cztery na cztery napęd to jest dobry samochód, bo terenowy, można powiedzieć. Pokaż go. Pokaż go dalej, odsuń się, żeby cały pokazać z boku. Jest. No tu bagaże sobie nie wezmę. Nie mogę otworzyć. O, dwa, dwa, cztery. No to sikaczka jest. Nie wiem, jak to się otwiera. Nie mamy kluczyków, to nie otworzymy. Dobra. W każdym razie, no tak wyglądają samochody w salonie. A ten bagażnik można otworzyć? Ten tutaj, pani mogę otworzyć na chwilę? Zobaczcie, to jest duży bagażnik.
Otwiera, manualnie.
Manualnie, aha, dobra, to dziękuję.
Manualnie w tej drugiej ramce.
Aha, aha. To jest manualnie. No proszę bardzo, tu jest specjalny do holowania, się wkręca. No i sprzęty są takie, bo to trzeba kręcić potem, żeby linę zaczepić. Takie coś mają specjalne. No dobra, fajny samochód. No tak to jest w tej Toyocie. No będziemy szukać samochodu odpowiedniego dla emeryta, no ale kasy to trzeba, trzeba w totolotkę chyba wygrać, by było, to by sobie taką rawę, znaczy cztery na cztery kupił. Pozdrawiam, Sławomir Ziembiński, Pomorska Telewizja Narodowa. Teraz już emeryt. Dziękuję bardzo.